Wydaje mi się, że dwa ostatnie zadania z tej wiązki nie nawiązują w ogóle do dwóch pierwszych zadań, dlatego rozwiążę to na dwóch osobnych ekranach. Będzie wszystko większe i będzie czytelniej. Mam tutaj informację o okresach w obiegu, a tutaj pytają mnie o to, jak mają się do siebie promienie. Pytają o stosunek promieni, tylko tak zapisany dziwniej, żeby było dziwniej. To najszybciej będzie rozwalić z tak zwanego trzeciego prawa Keplera, które żadnym prawem nie jest, ale tak się mówi. I teraz jak to szło? T przez R równe T przez R. Po lewej będzie powiedzmy ciało A, a po prawej B. Okresy są w kwadratach, promienie to sześciany. Robię skomplikowane przekształcenia i wyznaczam stąd RB. Jak się dobrze skupię, zrobię to w pamięci. Albo może zrezygnuję z tej uczonej formy zapisu. TB do TA to jest 6, do kwadratu daje 36. Mam pierwiastek trzeciego stopnia z 36, a to musi być coś między 3 a 4. Patrzę, czy jakiś wynik mieści się między 3 a 4 i to jest wynik w A. I wcale nie potrzebuję do tego kalkulatora, jak upiera się CKE. Być może nikt mi nie powiedział, że 3 razy 3 razy 3 to jest 27, a 4 razy 4 razy 4 to jest 64 i skoro liczba 36 mieści się między 27 i 64, to pierwiastek trzeciego stopnia z niej musi mieścić się między 3 i 4. Ja jestem za tym, żeby zrobić jakąś wielką narodową zrzutkę na korepetycje z matmy dla pracowników CKE. Wtedy będą wiedzieć, kiedy ikonka kalkulatora faktycznie powinna się znaleźć obok zadania, a kiedy niekoniecznie. 4.2. Mam powiedzieć, jak mają się do siebie energie kinetyczne satelitów? Pamiętam, że jeden z nich ma większy okres obiegu. No i wiem też, że to wiąże się z większym promieniem. To dosyć intuicyjne. Przepisuję z tablic wzór na szybkość orbitalną. Z tego wzoru wynika, że im większy promień, tym wolniej coś lata. Czyli satelita B, ponieważ ma większy promień, to wolniej lata i jego energia kinetyczna będzie mniejsza. Energia potencjalna. To wygląda trochę niepokojąco, bo można by pomyśleć, że satelity mają energię potencjalną, a nie mają, bo energia potencjalna oddziaływania musi być w układzie. Satelita nie może oddziaływać sam ze sobą. Domyślamy się, że autorzy tu mają na myśli energię potencjalną układu satelita-Ziemia. Pozerkuję sobie okiem na taki wzór przepisany z tablic.
I widzę, że energia potencjalna grawitacji zachowuje się tak jak energia potencjalna ciężkości, jak MGH. Im wyżej, tym większa. Co prawda tutaj rośnie przez wartości ujemne, ale to nie zmienia faktu, że rośnie. Im większe R, tym większy wynik. Więc trzeba o tak. No i teraz energie mechaniczne. Energia mechaniczna to jest, przypomnę, energia kinetyczna dodać energia potencjalna. Pracownicy CKS szacunku dla osób BDSM piszą tutaj w dolnym indeksie bardzo dużo literek, bo to jest trudne. Ja piszę mniej. Zerkam sobie na ten wzór i na wnioski wynikające z tych dwóch wzorów i widzę, że ze wzrostem promienia maleje energia kinetyczna, a przy tym rośnie ta druga energia, energia potencjalna i w związku z tym skąd mam wiedzieć, co się będzie działo z ich sumą? No bo jeśli na przykład kinetyczna maleje szybciej niż rośnie potencjalna, to suma będzie maleć. Ale może być na odwrót, no nie wiem tego. Trudno mi to interpretować z tych wzorów. To znaczy, może inaczej. To nie jest aż tak trudne, żeby nie dało się z tych wzorów stwierdzić, w którą stronę tu paszczę postawić, tylko że nie chce mi się myśleć. Wolałbym patrzeć na jeden wzór, a nie na dwa. Dlategoż zrobię sobie jeden wzór. Energia kinetyczna to mv kwadrat przez 2. Za v wpiszę to, a w kwadracie będzie bez pierwiastka. Energia potencjalna to minus gmm przez r. Co rozszerza ten ułamek, żeby mieć wspólny mianownik. Od gmm przez 2r odejmuję 2 razy gmm przez 2r. Wychodzi minus gmm przez 2r. I teraz widzę, że energia mechaniczna, energia całkowita takiego satelity będzie rosła wraz ze wzrostem R. Do tego cieszy mnie ta dwójka, bo przez tą dwójkę ona będzie rosła wolniej niż energia potencjalna. I to pasuje, bo na tą energię składa się również energia kinetyczna, która wraz ze wzrostem wysokości promienia orbity maleje. To się trzyma kupy. Dobra, to teraz kolejne dwa zadania z tej wiązki. 4, 3 i 1. Wartość prędkości satelity SA, jak spółka akcyjna w punkcie A została zwiększona. Normalne dzieci będą musiały się nad tym mocno zastanowić, za to debile traktujące poważnie teorie spiskowe, takie jak na przykład teoria płaskiej Ziemi, nie będą miały z tym zadaniem żadnego problemu, bo gdyż, może wywalę ten obrazek, lepiej spojrzeć na to bokiem.
Wyobrażam sobie teraz, że stoję tutaj na płaskiej ziemi, czyli muszę ją trochę wypłaszczyć. To jest powierzchnia ziemi, płaskiej. Tak się ciągnie dosyć daleko. Nie wiem, bo nie jestem biegły w teorii płaskiej ziemi. To z kolei będzie wektor prędkości satelity w punkcie A. No i to mi bardzo przypomina rzut poziomy. Ta przerwana linia, ta pierwotna orbita oznacza mniejszy zasięg rzutu niż ta fioletowa linia, ta nowa orbita. I zastanawiam się, co muszę zrobić, żeby rzucić dalej, żeby Kamor poleciał dalej. Pewnie muszę mu nadać większą szybkość. Płaskoziemca od razu tutaj stwierdzi, że szybkość trzeba zwiększyć, bo gdybym nie zwiększył, to by mi spadł tutaj, na tej pierwotnej orbicie, a spada dalej na tą płaską ziemię. Wybiorę tutaj prawda. To samo mam tutaj, tylko do góry nogami. Trzeba sobie tu wyobrazić gdzieś powierzchnię Ziemi. No i widzę, że gdybym w punkcie B nic nie zrobił z szybkością satelity, to on by został na tej orbicie, na której był. Na tej tutaj. A tymczasem zamiast grzecznie na niej zostać i polecieć dalej po tej przerywanej linii, on leci dalej. W sensie jakby zwiększa zasięg, czy coś takiego. Czyli tutaj też dałem mu kopa. A to oznacza, że tutaj w trójce jest nakłamane. Zostało jeszcze to. Wartość prędkości satelity S A podczas ruchu swobodnego tylko pod wpływem grawitacji z punktu A do B maleje. No raczej, bo to jest coś jak rzut pionowy w górę. Rośnie potencjalna, więc maleje kinetyczna. Jak odpowiedzieć na 1 i 2, jeśli nie jest się płaskoziemcą? Można spojrzeć wzór na energię mechaniczną, tą całkowitą. To było, jeśli dobrze pamiętam, minus GMM przez 2R. I z tego wzoru wynika, że jeśli R rośnie, to ta energia rośnie. I tak sobie patrzę na ten punkt A i gdyby energia mechaniczna była zachowana, to ciało by latało po tym kółku grzecznie. Ale jakim cudem z tego kółka się wyrwało? Musiało dostać kopa, musiało dostać Jouli. Tu trzeba było włączyć silnik, żeby zwiększyć szybkość. 4.4. Wyprowadź wzór pozwalający obliczyć pracę siły ciągu silników podczas przejścia z orbity A na B. Coś tam, coś tam, bla, bla, bla. Praca jest jednym ze sposobów zmiany energii układu. I tyle, ile zostało wykonane pracy, o tyle zmieniła się energia. Całkowita, kinetyczna i potencjalna razem, czyli mechaniczna. Delta oznacza różnicę między stanem końcowym, tym na orbicie B, EB, jak to piwo, i początkowym, EA jak Electronic Arts. Wzór na energię mechaniczną wyprowadziłem wcześniej i nie będę go wyprowadzał jeszcze raz. Przepiszę. Dwa razy ten sam.
Minus i minus plus. Tu wspólnym czynnikiem jest GMM przez 2. W nawiasie zostaje 1 przez RA, odjąć 1 przez RB. No i w zasadzie to już rozwiązane zadanie. Tak sobie patrzę i myślę, że jednak nieprawda, że druga część wiązki nie była związana z pierwszą częścią.
Piwo, piwo to moje paliwo. Bez piwa zdechnę prędzej niż z głodu. Bez dzika nie fizyka, wyklika to łyka. Bez picia nie jest to samo. Piwo me kochane, najlepsze, mówię prawdę. W tych sprawach nie jestem ja.